Helena Deetz niedawno odwiedziła Polskę. Przy tej okazji wybrała się wieczorem na miasto i udała się na premierę filmową. To miał być miły czas pełen filmowych emocji. Niestety było inaczej. Emocje co prawda były, ale nie filmowe, a szpitalne. W trakcie wydarzenia Helena miała wypadek. Miałam wypadek. Upadłam. Założyłam długie spodnie, ktoś mnie popchnął. Byłam na wysokich obcasach i poleciałam. Konieczna była operacja. Ból był niesamowity, że nawet nie myślałam o strachu, opowiadała gwiazda cytowana przez R M F F M. Do przykrego zdarzenia doszło na początku lipca. Helena jest już po zabiegu, ale wciąż odczuwa dyskomfort. Chodzi ze specjalną szyną. Mimo to kobieta wciąż podróżuje po Polsce i odwiedza ukochane miejsca. Bohaterka Żon Hollywood przeżywa teraz drugą młodość, ponieważ w końcu podniosła się po rozstaniu z Rodrigo, którego mogli poznać widzowie programu. Para była ze sobą dwanaście lat. Niestety Helena dowiedziała się, że ukochany ją notorycznie zdradzał. Kiedy prawda wyszła na jaw, ich relacja dobiegła końca. Przepłakała wiele dni i nocy, ale dziś ma to już za sobą. Ponad dwa lata po rozstaniu odzyskała siły i korzysta z życia. O swoim były partnerze wypowiada się teraz tak, chciał czegoś innego widocznie. Jest przykro, jest ciężko. Teraz po dwa przecinek pięć roku to się łatwo mówi, powiedziała w rozmowie z Dzień Dobry T V N. Zobacz też, prosto z premiery trafiła na S O R. Gwiazdę Żon Hollywood i Żon Miami czeka operacja. Helena Deetz z Żon Hollywood jest zdradzana. W rozmowie nie gryzła się w język. Pomponik exclusive, Helena Deetz niedawno odwiedziła Polskę, to miał być miły czas pełen filmowych emocji. W trakcie wydarzenia Helena miała wypadek. Helena jest już po zabiegu, ale wciąż odczuwa dyskomfort. Mimo to kobieta wciąż podróżuje po Polsce. Żon Hollywood w końcu podniosła się po rozstaniu z Rodrigo. Para była ze sobą dwanaście lat. Niestety Helena dowiedziała się, że ukochany ją notorycznie zdradzał. Prosto z premiery trafiła na S O R. Gwiazdę Żon Hollywood i Żon Miami czeka operacja. Helena Deetz z Żon Hollywood jest zdradzana. W rozmowie nie gryzła się w język. Pomponik exclusive.